Witam serdecznie w Sagatii. Krótko dzisiaj o tresce Nesca, ponieważ jesteśmy świeżo po dostawie, mamy sporo kolorów. Chciałam zaprezentować wszystkie z nich przed kamerą, a także pokazać, jak ta treska wygląda po, po zdję- przed założeniem właściwie. Treska jest wielkości troszeczkę więcej niż rozczapieżona dłoń. Jest na maleńkiej spince, czyli dedykowana dla osób o rzadkich bądź średniej gęstości włosa, włosach. Zakładamy ją bezpośrednio na gumkę. Ja mam swoich włosów troszeczkę więcej niż potrzeba, więc zrobiłam jakiś tam malutki warkoczyk, który podpieram pod spód i treskę, aby zapiąć, rozszerzam spinkę i umiejscawiam ją po prostu w, na gumce. Upinam ją na gumce i w zasadzie fryzura jest gotowa. Można tu wyciągnąć więcej włosów, unieść sobie bardziej, wyciągnąć jakieś loczki. Słuchajcie, może być fryzura zarówno na co dzień do pracy, jak i gdzieś na jakieś wyjście. Jeśli chodzi o jakość tej treski, jest to jeden z najlepszych produktów, jak chodzi o jakość włosów. Jest to włos bardzo lekki, niezbyt gęsty i termiczny, czyli można kręcić lokówką, prostować prostownicą i cieszyć się naprawdę nawet w momencie, kiedy te włosy podniszczą się troszeczkę z czasem, bo wszystkie syntetyki z czasem się niszczą. Prostownicą można wygładzić kosmyki, naprawiając ją i troszeczkę dłużej wtedy możemy użytkować niż zazwyczaj treski się nosi. Jakie mamy kolory? Ten, który mam na sobie, on ma taki ciepławy, beżowy kolor, to jest R czternaście osiemdziesiąt osiem. R czternaście osiemdziesiąt osiem. Kolejnym kolorem, jaki mam, jest to Dark Blonde. To jest kolor zbliżony troszeczkę do koloru Strugi Fabryki czternaście na dwadzieścia cztery B, czyli mamy słoneczne pasemka i średni chłodny blond. Następnym kolorem jest R dwadzieścia jeden T. Jest to beż o bardzo delikatnie ciepławym odcieniu i ma rozjaśnione końcówki. R dwadzieścia jeden T. Kolejnym kolorem to jest nowość w naszym sklepie. Przepiękny dla pań, które prosiły o białe, platynowe włosy. Tu jest biała, przepiękna platyna, która jest połączona z takim mlecznym, bardzo jaśniusieńkim beżem. Bardzo jaśniutki beż, taki dosłownie rozmydlony i białe, wręcz białe końcówki włosów, ponieważ treska jest cieniowana, więc ten biały się przewija już od połowy ogonka do tych kosmyków na dole.
Kolejny kolor, może jeszcze blondy od razu skończymy. Jest to light blonde. Light blonde jest to ciepły, właściwie może nie taki ciepły, on w porównaniu do R dwadzieścia jeden T, to był ten, jest troszeczkę chłodniejszy. Jest troszeczkę chłodniejszy. Light blonde jest troszkę chłodniejszym kolorem, też ma takie cieplejsze refleksy, ale baza jest trochę chłodniejsza niż przy R dwadzieścia jeden T. Kolor light blonde. Następny kolor z blondów jest dziesięć na osiemdziesiąt osiem C. Jest to średni blond. Właściwie z tej fabryki jest taki jaśniejszy, bo z drugiej fabryki dziesiątka jest znacznie ciemniejsza. Jeżeli ktoś stosuje dziesiątkę, to bazowo zazwyczaj jest to ciemniejszy kolor. Z tej fabryki te włosy termiczne nie są aż tak ciemne jak, jak ta tradycyjnie u nas prezentowana dziesiątka. To jest dziesięć na osiemdziesiąt osiem C, czyli średni blond o ciepłej tonacji w tym przypadku z jasnymi pasemkami. I dla porównania osiemnaście na sześćset trzynaście, średni, ale chłodny blond o takiej popielatej tonacji, też z jasnymi pasemkami. Czyli mamy z pasemkami dziesięć na osiemdziesiąt osiem C i to jest troszeczkę cieplejsze, i osiemnaście na sześćset trzynaście to jest chłodniejsze. Ogólnie bardzo podobne kolory, tylko no, różnią się tonacją. Kolejny kolor, który pokażę, jest to tradycyjny brąz cztery na sześć. To jest bazą, tutaj jest ciemny brąz połączony z czekoladowym brązem, ale w taki sposób ten miks jest zrobiony, że tu pasemek nie widać. To jest taki miszmasz. Następny kolor treski jest to Dark Brunette. Trochę przypomina kolor sześć dla osób, które stosują szóstkę czekoladowy brąz w naszym sklepie. Troszeczkę jest zbliżony do szóstki. Dark Brunette jest to typowym brąz, jest typowym brązowym kolorem. R, przepraszam, nie R, dziewięć na czternaście C. dziewięć na czternaście C on występuje też w kilku perukach naszego sklepu. To jest kolor średni blond połączony z jasnym brązem. Bardzo ciekawa kolorystyka. Można łączyć, jeżeli ktoś ma włosy powiedzmy w tym ciemnym blondzie. To jest w okolicach pewnie dziesiąt, między dziesiątką a dwunastką tak normalnie, odnosząc się do pozostałych naszych kolorów, ale połączony jest właśnie z tym jaśniejszym kolorem jasnego brązu i fajnie tworzy refleksy, nawet jeżeli mamy ciemniejszy blond, to w połączeniu z tą treską może wyglądać, że gdzieś pasemka mamy po prostu dodane, dodane na końcówkach. Kolor jeden, czyli czysty czarny, jedyneczka czysty czarny.
Przepiękny, ognisty rudy, Ja trzysta pięćdziesiąt. Kolor rewelacja taki, on jest sporo, ma świetliste refleksy, on jest sporo głębszy niż typowy kolor sto trzydzieści z naszego sklepu, bo jest głębszy, bardziej wysycony. Ja trzysta pięćdziesiąt. Następnym kolorem jest dziesięć na dwanaście, czyli jest to miks średnich blondów, średni z ciemniejszym, ale w ciepłej tonacji. dziesięć na dwanaście. I ostatnim kolorem, którego też nie było wcześniej, a pytały się Panie, więc został sprowadzony, jest to T dwa tysiąc jeden C, czyli mamy ciemniejszy siwy i jaśniutki siwy na końcówkach. Drodzy Państwo, jak składać zamówienia? Można składać bezpośrednio przez sklep internetowy, link jest podany w opisie. Można składać zamówienia przez Messenger na Facebooku. Tam trzeba podać model treski i kolor oraz dane do wysyłki. Można też zamówić telefonicznie. siedemset dziewięćdziesiąt pięćset jedenaście zero dwadzieścia dwa. Pracujemy od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Wszystkie zamówienia telefoniczne, jak i przez Messenger są obsługiwane przez sklep internetowy. Jeżeli Państwu nie uda się dopasować tego koloru, będziecie chcieli zwrócić, bo na przykład jakość nie będzie odpowiadała, bądź kolor, spokojnie możecie do dwóch tygodni odesłać taki produkt w oryginalnej formie, oczywiście bez obcych zapachów, z metką załączoną w opakowaniu. Nie ma najmniejszego problemu. Przyjmiemy jako zwrot bądź jako wymianę. Wszystkie zamówienia, tak jak wspomniałam, i z Messengera, i telefoniczne są obs-, obsługiwane przez nasz sklep internetowy. Zapraszam serdecznie na stronę sagatia kropka p l.